Kierujący pojazdem Peugeot, trzydziestodwuletni mieszkaniec powiatu łobeskiego, włączając się do ruchu, wjechał na jezdnię. Następnie stracił panowanie nad pojazdem. Tutaj zjechał na przeciwległy pas, wjechał na chodnik, potrącił dziesięcioletniego chłopca poruszającego się na rowerku biegowym, a następnie uderzył w elewację budynku. Oczywiście na miejscu interwencji okazało się, iż kierujący tym pojazdem trzydziestodwulatek jest poszukiwany dwoma listami gończymi. Kierujący pojazdem miał w organizmie około dwa i pół promila alkoholu.
Dziecko zostało przewiezione do szpitala. Tutaj lądował e, lotnicze pogotowie ratunkowe. Lądowało. Chłopiec został potrącony tu na chodniku. Jechał po, na rowerku i mężczyzna, który wyjeżdżał z podwórka tuż obok, wyjechał z impetem, odbił się od krawężnika i wjechał na właśnie chodnik, gdzie przejeżdżał ten chłopczyk. Sąsiedzi mówią, że tutaj bardzo często stoją zaparkowane samochody, ale niestety tym razem tak się nie stało i ten samochód wjechał w chłopca.